Dzień dobry, dzień dobry, jeszcze raz tutaj ja, bo słuchajcie, jest tak pięknie tutaj. Normalnie stanąłem i normalnie nagrywam już trzeci filmik i nie jeden w tej koszuli, ale mam to gdzieś już, mówiłem w jednym filmiku, a jakieś ptaszki, wszystko. Fajnie mi się tu nagrywa, więc chyba tutaj trochę zostanę, ponagrywam wam jakichś wniosków na dzisiejszy, e, na dzisiejszy odcinek. Następny wniosek, słuchajcie, następny wniosek, który chcę porozmawiać, o, o, o czym chcę porozmawiać, to zatrudniaj ekspertów. A mianowicie, co mam na myśli? Bardzo często my myślimy o tym, że ja nie będę płacił prawnikowi, ja nie będę płacił księgowej, ja nie będę płacił kafelkarzowi, ja nie będę płacił osobie, która mnie może czegoś nauczyć, ja to sam lepiej zrobię. I w większości, w większości razu okazuje się później, że my i tak tracimy na tym. Tracimy na tym mniej więcej czasu, pieniędzy i wiedzy, bo musimy poświęcić na coś czas i się dowiedzieć, jak to zrobić, stracić kilka dni, jak nie tygodni, na to, żeby zobaczyć coś, co idziemy do eksperta, który nam powie to w godzinę. I bardzo często my próbujemy zaoszczędzić czas i pieniądze, a okazuje się, że my tracimy ten czas i pieniądze. Więc podstawą to jest, żeby się rozwijać, żeby iść do przodu, żeby mi za- zacząć szybciej ogarniać te rzeczy, które chcemy zrobić, szybciej dążyć do naszego celu, do realizacji jakichś marzeń, do realizacji rozwoju firmy, do, do innych remontów mieszkania, nie mieszkania, różnych kwestii związanych z naszym nawet prywatnym życiem, to zatrudnijmy takiego eksperta. eksperta. Dzisiaj na rynku jest naprawdę bardzo dużo fajnych ekspertów, którzy są tylko i wyłącznie w jednej dziedzinie wyspecjalizowani i oni się na tym znają, bo oni poświęcili pięć, siedem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat swojego życia i znają się na tym. A my, głupio mądrzy, próbujemy powiedzieć sobie, że nie, ja to sobie lepiej zrobię. Nie możemy być ekspertem w każdej dziedzinie. Jest to niemożliwe technicznie. Jeżeli czujesz się ekspertem, czujesz się mocny w każdej rzeczy, to znaczy, że jesteś słaby ogólnie. Więc <clears throat> to jest na pewno mój wniosek, więc starajcie się, jeżeli macie jakieś problemy, czy to prawne, czy to innego rodzaju związane z życiem, że szukacie jakiejś odpowiedzi, nawet jeżeli chcecie rozwinąć swój biznes i macie problem i to jest wasz biznes i nie wiecie, jak ułożyć spółkę, nie wiecie, jak to zrobić, nie wiecie, co zrobić, żeby zdobyć finansowanie, w jaki sposób, lub jak napisać biznesplan, to idźcie do osoby takiej jak ja, która przeżyła to bardzo, przeżyła to nieraz i ja wam powiem, bo ja wiem dokładnie, jakie są problemy w przyszłości i na coś, na te, na co się możecie natknąć i nie przeskoczycie tego. Wy jeszcze o tym nie wiecie, ponieważ nie przechodziliście tej trasy, nie przechodziliście tej drogi i to jest normalne. Ale wy jeszcze o tym nie wiecie, że takie rzeczy są, więc Polecam i namawiam Was nawet na to. Jeżeli macie problemy jakieś związane czy z prowadzeniem biznesów, szukaniem rozwiązania, ja tym się też za-, zajmuję, że przychodzą do mnie moi klienci i szukają rozwiązań dla swojej firmy, a znam się na tym, mam doświadczenie, bo nie jedną spółkę wyprowadziłem do góry, więc daję im te rady, to co wiem, nie kłamię. Po prostu mówię tak, jak jest, tak co ja przeżyłem. Tak samo jak ja mam jakieś, chcę napisać jakieś umowy prawne, czy różnego rodzaju rzeczy związane z prawem, to ja nie robię tego sam, żeby, żeby robić dalej te błędy, bo później źle się zabezpieczę. Ja idę do prawnika i on mi wszystko dokładnie wyjaśni, bo on się uczył, studiował latami na to. Tak samo księgowości i innego rodzaju jakieś rzeczy. Więc zatrudniajcie tych ekspertów, bo was nie stać na niezatrudnianie ich. Bo stracicie, zobaczycie więcej pieniędzy, więcej energii, więcej stresów, nieprzespanych nocy, bo nie będziecie wiedzieli, czy dobrze idziecie. A taki ekspert dokładnie wam wszystko wyjaśni, dokładnie wam wszystko powie. Więc moim dzisiejszym wnioskiem jest w takich pięknych okolicznościach przyrody, to zatrudniajcie ekspertów. I z takim wnioskiem Was zostawiam, z takimi refleksjami. Dziękuję ślicznie, że mnie znowu oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć, cześć!